Cześć, nazywam się Radek, jestem współwłaścicielem studiów EMS w Rzeszowie i chciałbym tutaj wyrazić swoją opinię na temat współpracy z Tomkiem, z którym działam od stycznia bieżącego roku. I tutaj jako osoba, która już miała kontakt z firmami zewnętrznymi, kilkoma, i które zajmowały się u nas marketingiem, reklamą na Facebooku, na Instagramie czy w Google, na pewno jestem najbardziej zadowolony ze współpracy z Tomkiem. Dlaczego? Ponieważ Tomek jest firmą, która jest mała, działa głównie sam i tutaj na pewno jest to odczuwalne, ponieważ kontakt z nim jest bezpośredni, dużo rozmów, czy to telefonicznych, czy na Messengerze, czy na innych platformach odbywa się z nim, a nie z jakimiś osobami trzecimi, dzięki czemu reklama, i którą dopasował, była dobra dla nas, była odpowiednio stargetowana. Cały czas dbał Tomek o to, aby była ona dopasowywana, optymalizowana za pomocą rozmów ze mną i raportów, które tutaj on utworzył. To niewątpliwie się przełożyło na to, że i jako firma chwyciliśmy potencjalnych klientów, a potem klientów i na pewno tutaj znacząco przyczynił się do tego, że te 3 miesiące były dla nas bardzo dobre. Jeżeli chodzi o to, na pewno chciałbym wyróżnić kontakt z Tomkiem, który jest szybki, nie trzeba czekać długo na odpowiedź. Sam Tomek o to dba, pisząc, pytając się, jak idzie i co można byłoby ewentualnie wprowadzić, co jest niewątpliwym plusem, że nie zostawia po puszczeniu reklamy nas jako firmy na pastwę losu, tylko cały czas dba o to, żeby to było odpowiednio ustawione i zoptymalizowane. Więc jeżeli ktoś by tutaj chciał, potrzebował reklamy dla swojej firmy, niewątpliwie jestem w stanie go polecić. Już to zrobiłem kilku moim znajomym, którzy prowadzą firmę i im by się to przydało.